Kilka dni temu przy jednym z głównych legionowskich skrzyżowań pojawił się tajemniczy billboard. W ślad za nim poszły dociekania mieszkańców, a kiedy nie bardzo wiadomo, o co chodzi, chodzi zapewne o pieniądze. Tak przynajmniej uważają osoby, które zagadkowemu ogłoszeniu poświęciły nieco więcej uwagi.
Chodzi chyba głównie też i o sprzedaż jakąś <laughs> samochodów i o, tutaj też jest i market.
Sprzedaż? Nic podobnego. W Legionowie na wzór legendarnego doniesienia Radia Erewań samochodów nie będą sprzedawać, lecz rozdawać. Komu i dlaczego, to póki co najściślej strzeżona tajemnica.
Nie chciałbym tu zdradzać wszystkich szczegółów. Jeśli pan redaktor się mnie pyta, czy będziemy rozdawać samochody, to mogę powiedzieć, że będziemy rozdawać samochody, ale nie powiem jakie.
Wiem, ale nie powiem. To zdanie często słyszane z ust lidera polskiej prawicy. Jeden z przywódców lokalnego samorządu okazał się na szczęście bardziej rozmowny.
Zależy nam na tym, aby pobudzać aktywność mieszkańców, szczególnie tych młodszych. Dlatego chcemy nową, zupełnie nową ofertę dać im w okresie letnim, tak żeby mogli realizować swoje pasje, zamiłowania, może i odkryć swoje pasje.
Jeśli chodzi o odkrywanie sekretów legionowskiego billboardu, dowiedzieliśmy się tylko, że karty na stół organizatorzy akcji wyłożą we wrześniu. Wtedy do miasta z piskiem opon wjedzie bardzo duża impreza skierowana do legionowskich pasjonatów motoryzacji, a tych, co widać na ulicach, jest u nas pod dostatkiem.